O nieoczywistych drogach docierania do darczyńców Łukasz Kościuczuk, czyli ja, nazwisko Kościuczuk, życie jest podobnie trudne czasami jak to moje nazwisko. Jestem z rak'n'rolla, coś o sobie. Zawsze chciałem być członkiem jakiegoś zespołu muzycznego. Niestety się nie udało. Miałem pewien epizod związany z tym, że mój ojciec był perkusistą, amatorem i pozwolił mi kiedyś wnieść na czwarte piętro swoją perkusję. Ja tam próbowałem, próbowałem, ale po 3 dniach tata powiedział, że niestety nic ze mnie nie będzie, że mi słoń na ucho nadepnął. No i już się pożegnałem z tym marzeniem o zostaniu jakimś muzykiem i członkiem zespołu, ale szczęśliwie trafiłem do rak'n'rolla, i gdzie gramy muzykę z życiem i dla życia. Ja co prawda nie gram ani na perkusji, ani na gitarze, ani nie jestem na wokalu, ale noszę rock'n'rollowy kapelusz, do którego wpadają donacje od osób, którym jest miła ta muzyka, którą my gramy, którą gramy z życiem i dla życia. To jest rock'n'rollowy zespół. Ja w geście takiego już próbowania podnoszenia kapelusza, bo trochę go próbuję ważyć, czy będzie ciężki, czy nie. Ten kapelusz niedługo, mam nadzieję, zamienić na futerał, czyli coś większego, bo no, rozwijamy się i tutaj ogłoszenie, będę zatrudniał, także jakby ktoś chciał, powiedział, że fajnie by było pracować w rak'n'rollu, to zapraszam do kontaktu. Jedziemy dalej. Krótki spot o rak'n'rollu, czyli czym się zajmujemy. Rak'n'roll mówi o tym, że przez raka da się przejść i przede wszystkim z rakiem my pomagamy żyć dobrze, godnie i szczęśliwie pomimo raka. Staramy się dodawać energii osobom, które przechodzą przez raka po to, żeby mogły, nie musiały odkładać życia na potem. Trochę inaczej niż koledzy z Aliwii, którzy dopingują podopiecznych do tego, żeby walczyli z rakiem. My ich także przeprowadzamy przez system opieki zdrowotnej, pomagamy im zbierać pieniądze i wspierać w różny inny sposób, ale staramy się skupić ich uwagę na życiu, żeby pozostali pamiętali o tym, że wciąż żyją i że mogą się tym życiem cieszyć. Jak to robimy? Między innymi zbieramy pieniądze na leczenie naszych podopiecznych. Nie mamy ich wielu, bo staramy się skupić na jakościowym kontakcie z nimi.
Pomagamy boskim matkom, czyli kobietom chorym onkologicznie w ciąży. Pomagamy osobom, które próbują wrócić do życia po chorobie. Przekazujemy peruki, pewnie znacie akcję Daj Włos. Kto oddawał włosy na rak'n'rolla już? Dobrze, dziękuję serdecznie. Poza tym jeszcze prowadzimy na przykład remonty poczekalni onkologicznych w tym roku, w ubiegłym roku wyremontowaliśmy punkt informacyjny w Centrum Onkologii i prowadzimy dobre rozmowy, które pomagają obniżyć lęk w sytuacji, kiedy ktoś dostaje diagnozę albo ktoś z bliskich nie radzi sobie z tą sytuacją. Można zawsze zadzwonić. Jaki dzisiaj mamy dzień? Ktoś... A, to wczoraj był telefon zaufania. Niesamowita Małgorzata Korona-Ciszewska zawsze służy dobrą rozmową, ale także nasi psychologowie, którzy pracują w telefonie zaufania. Dzisiaj opowiem wam, tak, Andrzej zdradził, że o piwie, kampanii Nie ma rak'n'rolla bez procentów, kampanii dotyczącej 1% podatku. A jak to było? Wyzwanie było takie, zaczynaliśmy, to była moja pierwsza kampania, w 2018 roku ją przygotowywałem. 1% podatku to 50% budżetu rak'n'rolla, na tamten rok tak to wyglądało. Od momentu pojawienia się Facebooka sytuacja się zmieniła. Mniej 1% otrzymaliśmy o prawie o 20% w stosunku do roku poprzedniego. Wiedzieliśmy, że jest duża konkurencja, fantastyczne działania wielu z waszych organizacji, w tym także mojego poprzednika, czyli Fundacji Alivia. Szacujemy, że około 8300 OPP wydaje cennikowo, zaznaczę, cennikowo, to nie znaczy, że wydają to z własnej kasy, z kieszeni, wydaje około 100 milionów złotych na reklamę. Budżet, jaki mieliśmy na kampanię, to 100 tysięcy złotych. No i z tym zaczynaliśmy to wyzwanie, które stało przed nami. Chcieliśmy odwrócić trend i wyskoczyć poza 1 000 000 złotych znowu, a dosyć ostrożnie do tego podchodziliśmy. I na pewno zrobić kampanię, którą uważamy za naszego świętego Graala, czyli zbieramy na cycki, nowe fryzury i dragi, jeszcze kiedy Magda Prokopowicz, nasza założycielka, żyła. To jest coś, co my oceniamy jako coś bardzo dobrego, ale też mamy informacje zwrotne także od was w dzisiejszym dniu, też dzisiaj. Usłyszałem, że ta kampania była bardzo dobra. No i tak, kampania w roku poprzednim, w 2017 wyglądała tak. Matka, ciąża i rak, Kasia Budi, nasza boska matka, była jej twarzą.
W tej kampanii wykorzystaliśmy przede wszystkim ekrany LCD w LuxMedzie, prasę Avanti, Logo, Kuchnia, infoscreeny, ekrany LCD w sieciach Piotr i Paweł oraz Intermarché i druk i kolportaż ulotek. Zaznaczę, że wybór przez nas tych kanałów dotarcia był raczej reaktywny. To bywało tak, że ktoś się do nas zgłosił z propozycją i mówimy, aha, no to fajnie to wygląda, to my może to wybierzemy. Niekoniecznie wiedzieliśmy, że tam są nasi darczyńcy i co z tego wyjdzie. No i tak przez parę lat realizowaliśmy działania fundraisingowe. I zadaliśmy sobie pytania, między innymi takie, jakie było zadane w dzisiejszej konferencji. Jakiego darczyńcy potrzebujemy, gdzie go szukać, jak efektywnie wykorzystać budżet, który mamy i jak wybić się z clusteru reklamowego. Część tych pytań i zasygnalizował już odpowiedzią na te pytanie mój poprzednik, Aleksander, więc już nie będę was zanudzał. I zrobiliśmy to, co robimy zawsze. Ja o fundraisingu lubię myśleć z kolei nie jako o liczbach, to mnie średnio jara, powiem szczerze, ale lubię o tym myśleć jako o podróży, do której zapraszamy przyjaciół, w których duszy gra podobna melodia jak nam, albo o jam session, ponieważ rak'n'roll ma w swoim DNA muzykę, to myślimy o tym jako czasami o jamowaniu muzycznym, do którego właśnie znowu zapraszamy muzyków, którzy akurat chcą się podzielić z nami swoim sercem, talentem, czasami pieniędzmi, po to, żebyśmy mogli zagrać coś wspaniałego. I tak sobie gramy. Graliśmy w tamtym roku z Greyem, czyli to jest agencja reklamowa, innymi beczkami, agencją Conan Wolf, Mediacomem, Shoot Me Warsaw, Indahash, Letli i kolejnymi partnerami. Ale ponieważ rak'n'roll znowu, firmy, pomoc firmie jest cenna, ale za tymi firmami, jak pewnie dobrze wiecie, zawsze stoją ludzie konkretni, którzy zarywają noce, zostają po pracy i robią wiele innych rzeczy. I to jest ta ekipa, która pomagała nam w realizacji. Adaś Sierociński, jeżeli komuś się podoba hasło nie ma rock'n'rolla bez procentów, to dla niego należą się brawa. Poza tym Cukier, Kajetan, Pola, Antek, Kasia, Olga, Ryś, Adriana i Jacek, nasz strażnik marki Fundacji Rak'n'Roll, to on był odpowiedzialny także za kampanię Zbieramy na cycki, nowe fryzury i dragi. To był zespół, z którym realizowaliśmy kampanię Nie ma rock'n'rolla bez procentów. Tak, nie ma rock'n'rolla bez procentów, to było hasło klucz, trochę taka zabawa słowem, która miała zaintrygować odbiorców, nawiązywać do naszej nazwy, do naszego charakteru i dotychczasowych kampanii.
I postanowiliśmy postawić na procenty i tak też zrobiliśmy. Ta kampania miała takie dwa podstawowe etapy. Na początku zachęcenie do interakcji z fundacją, a następnie przekucie tej interakcji w 1% podatku. Mówiąc tak bardziej mediowo, to powodowaliśmy, żeby ludzie zauważyli komunikat, który pokazujemy. W tym wypadku byłoby to piwo. Następnie zbieraliśmy ciasteczka z kontaktu z nimi, albo na stronie internetowej, albo na Facebooku. I później z tych ciasteczek upiekliśmy sobie torcik, który to torcik był monetaryzowany, czyli przekuwaliśmy to w 1% podatku. Tak, zrobiliśmy piwo, zrobiliśmy takich butelek bezalkoholowego piwa. Nie każdy to zauważa i zastanawia się, i też na to liczyliśmy, żeby ludzie powiedzieli what the fuck, Fundacja Onkologiczna i piwo i browar. Tak, piwo jest 0,5%, czyli bezalkoholowe zgodnie z prawem. Dygresja, dział prawny, z którym konsultowaliśmy tą kampanię, bo trochę chcieliśmy się zabezpieczyć, powiedział nam, że już po kilku stronach analiz, że zdecydowanie nie zaleca realizacji tej kampanii w oparciu o piwo. Zrobiliśmy to piwo mimo wszystko. Zrobiliśmy tego piwa dużo, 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 bo 15 tysięcy butelek powstało w trakcie pierwszych miesięcy realizacji kampanii. Piwo było dystrybuowane. A, tu jest etykieta piwa. Na piwie można było przeczytać, że nie ma rak'n'rolla bez procentów i że do szczęścia potrzebujemy procentów, ale innych niż myślisz. Przekaż 1% podatku na przejście przez raka, przelej na zdrowie i numer KRS-u. Zwróćcie uwagę, że piwo nazywa się nie rak'n'roll, ale dokładnie tak jak numer KRS-u, który należy wpisać przy rozliczeniu podatkowym. I to był element, którym chcieliśmy zagrać. Piwo było dostępne i promowane w wielu lokalach, głównie w Warszawie i okolicach, ale nie tylko. Można je było także kupić online w sklepie Frisco. Nasz partner Inne Beczki pomógł nam w dystrybucji tego fascynującego trynku. Zapraszam do skorzystania. No i tak, poza tym stworzyliśmy też film dla właścicieli i pracowników pubów, który instruował, jak to piwo podawać.
No i to piwo było dystrybuowane, tak jak powiedziałem, w tych wielu miejscach. I zaczęło się dziać to, na czym nam zależało, czyli ludzie zaczęli gadać. Zaczęli gadać, o co chodzi. Wysłaliśmy informację prasową w Światowy Dzień Walki z Rakiem. Wtedy też była konferencja prasowa dotycząca tego produktu. Pojawiły się pierwsze publikacje związane z naszym piwem KRS 40338 803. I ta informacja niosła się dalej w świat. Poza piwem poszliśmy dalej, bo oczywiście samo piwo, nie byliśmy na tyle naiwni, że nam pomoże zebrać 1% podatku. Wiemy, że trzeba opowiadać historię. Robimy to od wielu lat i opowiedzieliśmy historię trzech bohaterów, którzy są związani z fundacją. Były to dwie podopieczne fundacji oraz nasz przyjaciel, który uczestniczył w wielu projektach. Brzydkie słowo, ten beneficjent, no ale ten no, przyjaciel, wolimy o tym mówić w tych kategoriach. Powiedzieliśmy o tym, że nie ma miłości, nie ma zabawy i nie ma wygranej bez procentów, ale innych niż myślisz, chodzi o 1% podatku. Opowiedzieliśmy historię Gosi i Dawida. Gosia jest podopieczną fundacji, której notabene lekarze, kiedy trafiła do nas, to lekarze powiedzieli, że no, jej dni są już policzone i że raczej nie ma, musi się zająć poprawą jakości życia tylko swojego. Okazało się, że przy intensywnym poszukiwaniu pomocy takie wsparcie dla niej jest możliwe. Gosia nie dość, że zagrała w naszym spocie, teraz jest szczęśliwą ogrodniczką, bo rzuciła korporację, mamą, no i też aktorką właśnie w filmie Rak'n'Rolla. Mamy Olę, <clears throat> o której później jeszcze powiem. Ola uwielbia tańczyć. Ola niestety parę miesięcy po realizacji kampanii zmarła. I mamy Michała. Michał, który przeszedł przez raka, a teraz, uwaga, biega, pływa, jeździ rowerem, robi triatlony na pełnym dystansie, biega po 80 km po górach i pokazuje także innym ludziom, którzy są w trakcie choroby, że można przejść przez raka i że można żyć dobrze, godnie i szczęśliwie. Pokażę wam historię Gosi i Dawida w spocie.
Miałam raka. I było tak, że nie mogłam kochać bez procentów. Innych niż myślisz. Do miłości potrzebowałam 1% podatku. Przelej na zdrowie. KRS 40 338 803. Nie ma miłości bez procentów. Nie ma rak'n'rolla bez procentów.
Krótka dygresja z planu filmowego. Na planie filmowym nagrywaliśmy film z Gosią i Dawidem i w tym samym klubie na Pradze nagrywaliśmy spot z Olą. To był ich kolejny pocałunek i był taki moment, w którym już wiedzieliśmy, że mamy dobry materiał, ale zagramy to jeszcze raz na wszelki wypadek. I to ostatnie zagranie potrwało dużo dłużej niż po wykrzyknieniu cięcie, bo okazało się, że oni faktycznie poznali się w toalecie w klubie i to im się przypomniało, więc był taki flow w ich relacji. My staliśmy z ekipą filmową, no niestety, no, ze łzami w oczach, bo to było, widzieliśmy to na prompterze, to było tak wzruszające. No tak, tak sobie tutaj rock'n'rollujemy. Zaangażowaliśmy też do współpracy influencerów, między innymi przez dwie agencje, Letli i Indahash, ale także przez osobiste relacje. Wsparł nas Kuba Wojewódzki, Żabson Ziomal. O Żabsonie się dowiedziałem podczas kampanii, to jest podobno znany raper i naprawdę. Żabson Ziomal, Antek Pawlicki, Abstrachuje i wielu, wielu innych. Powstało kilkanaście tysięcy wpisów z hashtagami procent na zdrowie i KRS 40338 803, żebyście zapamiętali, powtarzam to. Więc influencerzy zrobili nam też, mówiąc kolokwialnie, robotę i powstał buzz wokół tej kampanii w mediach społecznościowych. Wykorzystaliśmy Facebook i Instagram jako organiczne kanały, ale także jako kanały płatne. Google Display Network, Public Relations, influencerów, zaangażowanie konsumentów, którym spodobało się idea rock'n'rollowego piwa i w minimalnym stopniu kino i prasę, bo to było kino przez tydzień grane, a prasa jeden tytuł prasowy, więc w porównaniu do wachlarza możliwości, które prezentowała Alivia w poprzedniej kampanii, no to my byliśmy naprawdę na dużo niższym poziomie mediowym.
No i poza tym też wciąż się tego uczymy. Powiedziałem, że jesteśmy trochę jak taki zespół, który gra jam session. To jak zespoły czasami przyjeżdżają do miast, no to pojawiają się afisze, billboardy i tak dalej. My jesteśmy słabi w tych afiszach, jakoś tam to nie do końca nam to wychodzi, ale tego się nauczymy jeszcze. Czy się udało? Kampania w roku poprzednim to miała, jej rezultat to 909 tysięcy i tak dalej. W roku po kampanii 1 078 000, czyli udało nam się przechylić ten trend spadkowy, wykorzystując dokładnie ten sam budżet, w jakim wykorzystaliśmy rok wcześniej. Po prostu zrobiliśmy to mądrzej, czyli 16% wzrostu, ale poza tym i właśnie Facebook. Kampania głównie była lokowana inaczej niż w roku poprzednim w mediach społecznościowych, adresowana do młodszej grupy. Okazało się, że takie ulokowanie naszych komunikatów poskutkowało zebraniem ponad 1 000 000 złotych podczas zbiórek na Facebooku, w sytuacji, w której wydaliśmy 0 złotych na promowanie tych zbiórek. To znaczy siła brandu i ta tonalność komunikacji, którą zaproponowaliśmy, historie o bohaterach, które opowiadaliśmy i przypominaliśmy je, zarezonowały w taki sposób, że rykoszetem takim pozytywnym w międzyczasie zebraliśmy ponad 1 000 000 złotych na Facebooku. No i mamy samofinansujący się produkt, czyli piwo bezalkoholowe, które jest już drugi rok na rynku. Mamy nadzieję, że będzie przez kolejne lata, tak?
Bo chciałam Cię dopytać, czy to była jakby pod waszym brandem ta zbiórka, czy to był peer-to-peer, że ludzie zbierali dla was?
Ludzie zbierali dla nas. Ludzie zbierali. Bardzo ważna rzecz. Też opowiedzieliśmy o tym, kiedy Andrzej pisał o moim wystąpieniu, to dobrze, ja może przeczytam. Gustaw. Gustaw jest mężem Oli, która zagrała w spocie. Chciałbym w imieniu Oli podziękować Fundacji Rak'n'Roll za wspaniałą opiekę, którą nas otoczyliście, za wszelką pomoc, której nam udzieliście, za bycie z nami w tym trudnym okresie. Takie wsparcie bardzo wiele znaczy. Chciałbym też podziękować za zaproponowanie Oli występu w spocie Nie ma rock'n'rolla bez procentów. Sprawiliście jej wyjątkowy prezent na 30. urodziny. Akurat tego dnia odbywało się nagranie. To też był chyba ostatni dzień, kiedy widziałem Olę szczęśliwą, nie przedłożoną chorobą. To jest właśnie to, co Rak'n'Roll robi, czyli pomaga żyć dobrze, godnie i szczęśliwie.
Mam raka. I do dobrej zabawy potrzebuję procentów.
Innych niż myślisz. Potrzebuję 1% na przejście przez raka. Przekaż 1% podatku na Fundację Rak'n'Roll KRS 40 338 803. Bo nie ma zabawy bez procentów. Nie ma rak'n'rolla bez procentów.
Serdecznie dziękuję.